Dzień dobry widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony Dvx. Nie uwierzycie, co powróciło. Po prostu nie uwierzycie. Tak, przepychaczki do kibla. I stare te, co miałeś, powracają i nie straciłeś ich. Więc to nie jest taki scam totalny, tylko Stumble Guys wiedziało o tym. Więc dlatego nie dawali rzeczy, żeby sobie coś uzbierał, ale tak w tajemnicy niespodzianki. Ale chcę wiedzieć, czy coś dostaję. Dobra, dostałem przepychaczkę. O, dostałem przepychaczkę. Zbieram przepychaczki. Nie, znowu miałem przepychaczkę. Dobra, drudzy jesteśmy. Więc dobry wynik. No i fajny był ten nowy skin, którego postaram się dzisiaj otworzyć. Bo chyba będziemy robić spina w tym energetycznym kole, nie na odcinku, bo teraz jeszcze nie mogę. Ale będziemy robić spina. I może dostaniemy 10 klejnotów. 11 klejnotów, potrzeba, więc 15 musi. Tak nie będzie. Ej, Ping, ratujcie mnie, no. Ping, no. A! Walnął mnie ten bambik jeden. A, wow. Dobra, zbierzmy to. No i zobaczmy, ile zebraliśmy w ciągu dwóch rund. 18. Nie tak słabo. I nie sprawdzałem jeszcze, na ile mnie stać. Mam 1300. Więc muszę zbierać 2000, jeszcze 1100 albo...
2700. To bardzo duża liczba, ale myślę, że da się, jak będą tak wracać. To przez 2 dni wraca. Na 2 dni. Jutro powinno być. Chyba jeszcze. Ale nie jestem pewny. Lava Rush. Teraz zbierać, czy iść na speeda? Dobra, muszę iść na speeda. Już nie mogę i tak zbierać. Bo nic mi nikt nie odda. A może tego? Kurde, nie trafię. Dobra, zebrałem to. Poświęcona chwila, ale przeszłem. Hop, hop i hop, hop. O matko, hop, hop. Dobrze, trzeci. Ten Maxiu to nawet nie taki słaby jest, ale ma emotki, więc to też dla mnie zagrożenie, ale nie jest taki słaby. Ace Hayes. Trzeba robić triki z Ameryki. Czemu ja ciągle się mylę? O kurde, co ja zmarnowałem taką sytuację, żeby zrobić innego trika. Lepszego, ale zmarnowałem sytuację, na której mogłem wygrać. Au! No nienawidzę tego wślizgu, bo ciągle jest wykorzystywany przeciwko mnie, bo go nie mam.
Zaraz jeszcze będzie ha, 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 ale bo mi czemu nie masz ślizgu. Ktoś stworzył. Ale w sumie ja już to teraz stworzyłem. Spin, spin, go round. Ktoś go już ma, naprawdę. Tu jest on. Jakbym go miał, to bym mniej marudził nas, że nie mam smoczusia, bo on jest na równo dobrym skinem moim zdaniem ze smoczusiem. A nie jest czerwony. Dodatkowo. No ale w sumie nie wszystkie czerwone skiny są fajne. Na przykład ten Rubin tu nie miał klasy. Bum. Ojo, your Gabriel. Dziwna nazwa. No dobra. Znowu Icy Haze, dobra. Jak się wystrzelę, to już nie próbuję robić tego trika, który daje bardzo dużą przewagę. I że możesz pół mapy przejść dzięki temu. Przelecieć dokładnie. Dobra. Tu. Tu. Jedziemy. Wygramy to, wierzymy w siebie. Dobra, jesteś. I to bez trika. Lawoląd! Si, si, si! Dobra, muszę obczaić, kto miał emotkę. Patryk miał chyba emotkę. A no, no, kurde, przez tę emotkę. Mogłem już przecież kogoś zbić. Dobra, mogę coś odebrać? Nie. Dobra, jak to? A możemy epickiego spina zrobić? No to lecimy!
Raz, dwa, trzy. O, coś specjalnego! Oh my gosh! Golden Heart! Nie gadaj! Tu się nagrywa? O kurde! O, jako... O, moment mi to odebrało! Nie otwieram. A może coś ciekawego wypadnie i... Golden Heart! Oh my gosh! Ile mam tego już? Widzowie. Raz, dwa, trzy, cztery. I najnowszy piąty. Jestem w siódmym niebie. A ile mi brakuje coś specjalnego? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13. Ale trafiłem go z epickiego spina! Na to jest 1%! I jeszcze to nie był dodatkowo duplikat. Bo mógł być! Widzowie, jak to się wydarzyło, to ja sam nie wiem. Golden Heart. O kurczaki. Smażone. Tego się sam nie spodziewałem. Nie wiem, czy to te eventy przynoszą szczęście, czy co. Ale Golden Heart. Nie wiedziałem, myślałem, że nigdy z tego nie wytrafię coś specjalnego. Bo jest na to malutka szansa. Ale już go mam. Nikt mi nie powie, że nie mam coś specjalnego z epickiego koła. I to nie byle jakiego, jednego z najlepszych. Bo złotego. Tego. Tego. I jednego z moich ulubionych. Oh my god. Nie wierzę w swoje szczęście. Myślałem, że Epic padnie. Nie, ja chyba śnię. Ale fart! I tylko mnie też ma Golden Hearta, dopiero się to zobaczyłem. Ale jakie to miałem szczęście!
Ja to wrzucę. Wy to widzicie, ja to wrzucę, ja to nagrywam dzisiaj, ale wrzucę to jutro dopiero, bo mam przed tym filmik do wrzucenia. Ja tylko przez te Pokemony się odwlekł. Bo mi się przez 2 dni nie chciało zgrać. Ale coś specjalnego mamy. Dobra, ktoś oberwał. Dobra, jesteśmy. Poczekamy. Jeszcze idziemy na finał z tym skinem. Może wygramy, no kurde, przepieczony, jakby mnie nie walnął. Dobra, ile tego jest? Kurczę, już połowa. Nie, nie, no ponad połowa do... Nie. Ponad połowa do tego mojego skina, co chcę. Ale mam już pierwszego złotego coś specjalnego. Jest ich dużo. Chyba że... No jest dużo, chyba mam na myśli dwa. Dwa mi dopiero przychodzą do głowy. Ten, co jest za te przepychaczki 5000. I ten. Bo jeszcze mi się pomyliło z Golden Bananem, który powinien być coś specjalnym, moim zdaniem osobiście. Dobra, mam przepychaczkę. Przepychaczka. Przepychaczka. Nie. Muszę jej przywalić. Muszę jej przywalić jakoś. Nie wiem jak, ale muszę to zrobić. Przechodzimy, dobrze. I może ta koronka na koniec odcinka by się przydała. Do kolekcji będzie 46 i zaraz będzie 50, widzowie. 50.
Znowu? Dwa razy z rzędu? No weź. Czy to nie było przed chwilą? Ja już sam nie wiem, czy to było przed chwilą, czy nie. Bo jedyne, nad czym teraz myślę, jakiego miałem farta. W sumie otworzyłem już tych epickich spinów tak ze 100, więc w sumie miałem tak ze 100% szans na niego. Ale nadal to jest specjalny i to jeden z najlepszych. Mógłby mi duplikat wypaść. Mógł mi dynamitor, który jest gorszy od niego, ale nie! Golden Heart! Kapitan Golden Heart, kapitan Złote Serce. Może o to chodzi, że ma złote serce i chciał mi sprawić radość. Uuu, Lavaland znowu. Tu nikogo nie mogę podejrzewać o emotkę już. Bo A, od tegoś przegram. B, od tego mogę mniej myśleć, więc lepiej zrzucać ludzi, jak leci, niż inaczej. No, kurde przyrzeczony, jak ja chcę kogoś bić, to też mnie wyrzucają. Dobra, widzowie. Pamiętajcie o łapce w górze i sobie. Widzimy się w następnym odcinku. Pa!